Ja nie wiem, czy elity ukraińskie były w ogóle przygotowane na to, żeby jakąkolwiek podjąć współpracę z Unią Europejską. Unia Europejska to jest taki organizm, gdzie nikt nie daje pieniędzy. Y do jakiegoś tam worka, którego nikt nie kontroluje. My Polacy tutaj w Polsce, gdy żeśmy się starali o pieniądze, to musieliśmy przeprowadzić kilka bardzo trudnych i bolesnych reform. Przy tym jak zacznę sobie pytania, ja chciałbym poprosić Państwa, szanować ofiarę na ulicy Kruszewskiego i Radziciel. Dziękuję bardzo. Jaka pozycja Polski w kontekście nadania Ukraińcom statusu uchodźcy politycznego? Drugie pytanie. Czy może, czy może Ukraina oczekiwać interwencji w Organizacji Narodów Zjednoczonych? I co pan myśli o tej wersji, że na terytorium Ukrainy już pracują rosyjskie szlachbrony śmierci? Politycznie trzeba zastosować takie podstawowe drzwi dyplomatyczne. Czyli dostarczy nowy element. Nowym elementem stanowczo powinno być włączenie Stanów Zjednoczonych do tego, co się dzieje. Nawet biorąc pod uwagę ich słabące zainteresowanie wolnością komu, to jest wrażenie, że Kery wykazuje w pewnym sensie tego, żeby tym zainteresować, Więc należałoby najszybciej włączyć Stany Zjednoczone i próbować zbudować jakąś ofertę, która byłaby szersza niż tylko umowa stowarzyszeniowa z Ukrainą. Czyli umowa stowarzyszeniowa plus mamy do czynienia po prostu z zachwianiem jakiegoś status quo w, w kwestii Ukrainy, nie mówiąc już o tym, że jest to po prostu Zabór tak, Ukrainy. Ale pytanie, kto zaprosił tych ludzi? Jeśli tak by było, czy wiedzą o tym najwyższe yy, władze yy Ukrainy? A, ale tam jest jeszcze jedna osoba taka bardzo ważna, pan wieczuk, tak, i jego kontakt osobisty z Putinem, kontakty z Federalną Służbą Bezpieczeństwa Rosji w strukturach tych wojsk wewnętrznych, Berkutu, oddziałów Alfa i tak Rzeczywiście tam są osoby tylko rosyjskojęzyczne i zazwyczaj z w drugim, trzecim rzędzie. Jeżeli polski rząd zrobi tak samo, jak rząd Stanów Amerykańskich, czyli skasuje wizy, wprowadzi um, jakiś zakaz um, na poruszanie się terenem Polski a, oraz strefą Schengen dla niektórych polityków ukraińskich. To będzie jakiś przykład um, dla wspólnoty międzynarodowej, um, pokazać, że no, nie wolno strzelać w swoich ludzi, nie wolno zabijać obywateli bez żadnej no żadnego powodu na to. Witam Państwa na Dniu Ukraińskim w Szkole Wyższej Psychologii Społecznej. Właśnie zakończyła się debata dotycząca aktualnej sytuacji politycznej na Ukrainie. Nazywam się Iryna Gauktyonowa, jestem doktorem z zakresu politologii. Pracuję w Kijowie na Uniwersytecie Ukrainy i miałam zaszczyt uczestniczyć tutaj tej dzisiejszej debacie. Zorganizowaliśmy razem z kolegami z Ukrainy oraz z Polski Pięć takich akcji w listopadzie i grudniu w Roku w Lublinie na znak wsparcia Polski i Ukrainy. Zakończyła się debata ukraińskie reality show, która była zorganizowana przez Towarzyszenie Forum Dyplomatów oraz Samorząd Studencki Szkoły Wyższej Psychologii Społecznej. Przy okazji tego wydarzenia zbieraliśmy leki i środki opatrunkowe dla Euromaidanu. Ze względu na aktualną sytuację i pierwsze ofiary, które się pojawiły na, w Kijowie, Postanowiliśmy razem z Fundacją Otwarty Dialog wysłać to pod koniec stycznia, żeby jakoś wesprzeć protestujących. No pak, na dzień dzisiejszy jest znany jako właśnie ukraiński taniec ludowy. Jest to taniec bojowy. Mawiał się z szablami, z pikami, z różnego typu zbroi. Istnieją cztery takie kierunki rozwoju, w jakich można pójść i między innymi jest to kierunek zdrowotny, folklorno artystyczny, sportowy i bojowy. Jest siedem różnych stopni. Trzy pierwsze uczniowskie żołgiach są kił jeden przejściowy, drzura i trzy mistrzowskie. Kozak, charakternik dwóch porównuje się do pierwszego, do, do czarnego pasu karate. Są to szerokie spodnie, są lekkie, różne, nie ma w nich żadnych e, ograniczeń duchowych, że przy najmniejszych skrętach e, nie widać na początku, początku ruchu. E, pas jest dość długi, zależnie od 6 do 12 metrów. I po pierwsze trzyma w tym losu. Na treningach można e, trenować odpowiednio dłużej. Wawy grzechanek i przez te też nie mieli nigdy z tym problemu. E, Gdy kozacy przeprawiały się przez rzekę, Wiązali pasy, najsilniejszy przepływał, reszta po tych pasach przeprawiała się na drugą stronę. Zaczynają się tak nie tradycyjnie. Pierwsze tak zwane powitanie. Później następnie idzie modlitwa. Wykonuje się jedną z ukraińskich narodowych pieśni. Następnie idzie właśnie już rozgrzewka, trening trening kończy się tak samo. Modlitwą, posenką i pożegnaniem. Є ліс, пташка на хвілі, пісню співає, що тішить мій слух, я доріз, що через цілі, що тіло гардують і зміцнюють дух, тиха роса, сіб'євся страв, криком передружний тупом ніг Я тут знайшов те, що шукав славу стопу і в себе переміг. Мілий хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не вдід Ілий царський хрест, я справа пригода, що буде травм. Скажи, будь ласка, як проходить сьогоднішній почастунок? Чи багато людей підходять і що вони говорять про страви? Смакує їм сьогодні? Ой, ну, як помітно, то у нас народу тут багато просто. Всі приходять по другому і по третьому кругу. То... Але вистача... вистачає всім? Ну, ще поки вистачає. Як буде далі, я не знаю. Дуже швидко все розходиться. А що більше подобається, вареники чи борщ? Все, все беруть по два рази. А чесник? Czas się spiesza w nieduże, ma być na pobacie nie idą. Możliwe, dziękuję Tobie. Smacznego chłopcy. Co Wam najbardziej się spodobało i smakowało z tego, co dzisiaj tutaj mamy? Zdecydowanie barszcz ukraiński i atmosfera. Pierożki i panie. Pierogi są moim faworytem, no i oczywiście, tak jak kolega, panie. Barszcz. I powiedz się, proszę, czy, czy dużo dzisiaj nowego zapoznały od nas, od naszej kultury? Co, co najbardziej spodobało się dzisiaj? Hmm. Ja w ja sumie nie wiedziałem, że macie taki fajny stroj, takie kolorowe jak nasze i tak dalej, ludowe. Więc to na pewno jest jakaś ciekawostka. A poza tym, zawsze fajnie się jest kumać z naszymi braćmi ze wschodu. No, bardzo jest miło. Dziękuję bardzo. Привіт, як тобі подобається сьогоднішнє свято? І скажи, будь ласка, як ти в загальному оцінюєш підготовку такого заходу? Найбільше сподобалося дебати, в яких ми мали можливість висловити свою думку про політичну ситуацію і привернути увагу до сьогоднішніх подій. Я взагалі тут виступаю як представник громадської організації Патріот України, яка зараз безпосередньо на майдані, і активісти якої зараз в Івано-Франківську готують медсестер для відправків на Київ медичних бригад. Тут представляю інтереси організації, ну і так само звертаємо події на все, що відбувається. Скажи, будь ласка, чи допомагають такі заходи, як, наприклад, сьогодні, поєднатися нашому народові і польському народові? І чи допомагає це змінити ситуацію на Україні? Ну, безпосередньо ми повинні забувати про старі конфлікти, які колись були на українсько польському підґрунті. Зв'язку з тим, як сказав хтось з великих. Будь-яка війна з європейцями, це є війна громадянська. Ми повинні забувати старі конфлікти і при цьому йти якось до порозуміння. Так як ми є єдиний народ, хай в нас різні національності, ми є європейці і маємо йти до шляхів порозуміння, шукаючи точки дотику. Дуже дякую, було приємно поговорити. Спасибі. Привіт! Я бачу, ти сьогодні дуже радісна. Розкажи, як тобі сьогоднішня атмосфера? Дуже супер і зараз, дуже класно, всі такі привітливі. Доброго вечора. Сьогодні ми маємо оказію поговорити з е, спеціалістом в бойовому губаці, одним на всю Польщу. Я хочу задати запитання. Е, скільки, скажіть, будь ласка, скільки ви вже цим займаєтеся і взагалі, е, як ви цього навчилися бойового гупака? Моя пригода з БМВ по компоцювала ще в 2010 році, коли я перший раз поїхав на такий міжнародний навчально-вишкільний семінар в Хмельницьку. Там трошки повчився, здав і на перший рівень майстерності Жовтяк. І від того року постійно регулярно їжу на змагання, на тренування, на семінари. І Вже тренуюся четвертий рік. Скажіть, будь ласка, чи багато сьогодні на сьогоднішній день молоді цікавиться бойовим гопаком? Я знаю, що ви проводите у Варшаві заняття. Скажіть, будь ласка, наскільки це актуально і наскільки це доступно, і чи багато охочих? Так, перше за все треба сказати, що гопак на сьогоднішній час дуже, дуже актуальний для молоді. Підтримує таке здорове здорове стріль життя, типу гопаки вчини курат не п'ять, не п'ють займаються спортом стають кращими? От, наприклад, я веду у Варшаві. В Варшаві вже третій рік навчаю ГОПК. Ну, на початку проводилися звичайно, два роки такі, скажімо, тренування на пробу. Ну, вже з того року вже почав нормально займатися ГОПАКом регулярно. На сьогоднішній день в Варшаві навчається біля 20-25 людей. Ну, Ну, Поміж людьми є так само поляки, так само українці. Писали три три польські міста, а, ну, щоб, щоб, щоб приїжджав, проводив змагання. Дуже дякуємо вам за цікаве інтерв'ю. Всіх студентів нашого навчального закладу і всю українську і польську молодь Варшави запрошуємо на відвідування занять з бойового гупака. Дякуємо. Дякую.